Ej, dużo ich jest.
Ten, siemanko. Jeździ ze mną.
A P L, siemanko.
Nie znam cię.
Ale ty miałeś to powiedzieć, ty.
Nie znam cię. Nie znam cię.
<laughs> Farmazon.
<laughs> Farmer.
Wow, wow, lawa!
<laughs>
Wow, to tak zas... Ej.
Tak, i gramy dzisiaj na serwerze yy, tego.
Craft serve.
<laughs> Tak.
<laughs>
I w opisie będzie wszystko. I oczywiście Atkom pizda.
Na pewno V I P a dostaniemy. <laughs>
A skąd wiesz?
Nie wiem, żartuję, ty.
No właśnie.
Wow, ile diaksów. Ile diaksów, tak to się znajduje. Bardzo fajny server.
Materzon!
Ło! Pozdrawiamy e, tego właściciela.
Zamknij mordę, głupi chuju.
Patrz, ile to jest diaksów.
Zamknij mordę.
Bo ja idę do tego gościa, do admina. Kopuj głupi.
Zamknij mordę, głupi chuju. Olaf?
E?
Na jakim Minecrafcie grasz? A czy w sensie angielskim czy polskim?
Polski, bo słaby z angielskiego. Nie, no nie.
<laughs> Jak, <laughs> jaka cipcia z siebie, Olaf, weź.
Nie, bo...
Czemu ja sam nagrywam? Czemu sam nagrywam?
E, si. Si, kule.
Zamknij mordę, głupi chuju.
Dobra, zmieniam już, bo... Język y, angielski. Ale lepiej jest na angielski.
Zamknij mordę, głupi chuju.
Zaki pysk!
Tak, i tu diaksy wypadają ze stone'a.
Tak, ile masz?
<clears throat> A, idę pokazać ci moją ekspiarkę.
Weź, bo sobie zwalisz. <laughs> Heheszki.
O.
Heheszki. Heheszki.
Zamknij mordę, głupi chuju.
Si.
You ready your shovel?
Are you ready?
Ciekawe, czy w ogóle... Czy to zba... No właśnie. Głośnik F, slime. Kur... Klc. No.
Spać mi się chce.
To spierdalaj.
A! Spadł.
<laughs> Mam chęć zniszczenia mojej klawiatury.
Jak e, alien? <laughs>
Ale no to weź. Ps. Ps. Mam trzynaście widzów lepiej od niego, ty. No ma parę tysięcy, co tam.
E, co tam takie tam?
Czekaj, ile tu jest? Tu jest sto pięćdziesiąt chyba slotów, jeżeli ten...
O! E, kiedy gramy w Lola?
Jeżeli... E, Chipsy Cola gramy w Lola?
E, nie.
Nie wiem, jeszcze tak dziesięć minut nagramy. I idziemy na lolko.
Odpalam Lola. E, tak, Lola.
O, e, Olaf nie umie grać w Lola. Jakbyś, jakbym to nagrał, to kurna.
E, no.
Takie hejty by było na Olafa, że... Uff.
E, jestem prosem w Lola.
A chujem.
Więc zapraszam jeden na jeden. <laughs> Nie, za sobie jestem na Lola.
Kop!
Si.
Kop!
Kopię.
Dobry murzyn.
Chodź tu.
<laughs>
Za co ja ci płacę?
To za co ja ci płacę?
Ty nic mi nie płacisz, debilu.
A chcesz kika z gildii? No, chcę.
No chcę, dawaj. Ale choć jeden na jeden. Ty bez E Q.
<laughs> Ten jak skacze jak jakaś małpa.
O, odbiło się. O!
Dostał strzała. <laughs>
Ja spierdalam się.
Idziemy go najebać. Snajper jestem.
Ła!
<laughs> Ginę! Gi <laughs> Szmata.
<laughs> Chuj ci w dupę.
Wiesz, że teraz masz naprawdę deda, bo straciłem przez ciebie powera.
Heheszki. <laughs> Ja głodny jestem.
Oddaj moje itemy!
No chodź, tutaj leżą. No weź!
Dobra, już! Ginę!
Masz deda. <laughs>
<laughs> Ginę, ej! <laughs>
E, teraz to chuj ci w dupę. Co? Weź tą lawę! Bo ja ci podpalę, chuju. A, ginę, ginę! Ginę, kurwa, ginę! Ciota. <laughs>
Beka z wieprza.
Heheszki.
Ej, weź, bo tu lawa ci się zaraz. Weź te itemy. Ile kobla.
Dawaj mi te itemy.
Kurwa. Gdzie mój miecz?
Ja mam.
Daj mi. Ej! A! Szybko, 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 szybko! Nie! Szybko, kurwa, gaś. No weź! A! No ginę!
Jezu.
No i straciłem swoje kusz.
<laughs> Nie straci... O, straciłeś.
Straciłem.
No.
I chuj, idę, odchodzę z tego. E, e, matery, matery.
O,
Son. Masz D, ale masz dojazd. No weź, bo powera tracę. Nie, to ja, ja wychodzę, nie, nie ma.
o jaki trolling. O.
Chuju.
Dobra. O, ja, a tylko miałem, a jednak wieś.
Ej, wyszedłem. Lol.
Nie, dobra, kończymy. <clears throat> Czy jeszcze...
E, nie. Zjarady bardzo
Poczekaj, pokażę jeszcze jeden spawna.
chujowy jest.
<laughs> Od razu chujowy jest. <laughs> Co? Chujowy jest.
Dawaj mi, kurwa.
On tak już, kurwa, przez dwie godziny się na to gapi. Są leszcz.
To.
Jakiś typ na spawnie.
Jaki Ja go zabiję.
Dobra, kończę. Więc komentujcie.
Oceniajcie.
Olafa hejtujcie. Subskrybujcie.
Ej, jakiego Olafa?
I zapraszam chętnie na serwer.
Ja nie znam gościa.
Będą eventy.
Na chuja.
Papa. Chuj ci w dupę, Olaf, chuj ci w dupę.
Na razie.